Uważna i rozważna. Pogodna i wesoła, z uśmiechem, choć bardzo delikatnym. Rozsądna, otwarta na pomysły. Kiedy zadaję pytanie, dasz radę? Nieśmiało odpowiada, spróbuję. Ja już wtedy wiem, że da radę i wiem, że to będzie zrobione solidnie i dobrze. I kiedy widzę ją wśród ludzi, widzę kobietę z silnym charakterem, odpowiedzialną, działającą z ogromną pasją, taką prawdziwą kobietę.
To jest dziewczyna, która żadnej roboty się nie boi. Robi wszystko, nie ma dla niej zadań, których by się nie podjęła i udaje jej się dopiąć celu. Czy jest to sprawa porozmawiania z kimś, przekonania kogoś do swoich argumentów, czy jest to zwyczajna praca fizyczna, kiedy trzeba wziąć coś do ręki, przynieść, wynieść, pozamiatać. Poza tym ma bardzo dobry kontakt z młodzieżą. Sama jest jeszcze bardzo młodą osobą, ale pracuje z osobami jeszcze młodszymi. I tu z całym uznaniem i podziwem obserwuję, jak ona rozmawia z nimi. Nie na zasadzie poklepywania się po plecach, tylko na zasadzie stawiania zadań, egzekwowania ich i takiego przyjacielskiego stosunku, przyjacielskiej pochwały, też przyjacielskiej porady czasami. Jest to niezwykłe w tej osobie i zasługuje rzeczywiście na wielkie, wielkie uznanie. Myślę, że ta osoba jest w ostatnim okresie bardzo aktywna. Wiem o tym. Robi rzeczy, które powinna z racji swoich obowiązków, ale robi też bardzo wiele rzeczy, których w zakresie obowiązków nie da się umieścić. Jest po prostu wolontariuszką, która kieruje wolontariuszami.
Jestem wolontariuszką i pracuję z tą osobą już od 4 lat. Jest to bardzo miła, otwarta osoba. Jeśli mamy jakiekolwiek problemy, możemy się do niej zwrócić o pomoc. Braliśmy udział razem w różnych akcjach, zbiórkach żywności, zbiórkach pieniędzy. Nazywamy ją swoją drugą mamą.